Raczej wojna niż kryzys. Handlarze bydlem z amerykańskich prerii przyjeżdżają do Europy po mięso armatnie. Musimy iść naprzód, ufni w powodzenie naszej misji, którą powierzyła nam boska opatrzność. Tak mówił Hitler. Tak mówi Truman. Do portów Europy Zachodniej zawijają amerykańskie okręty wojenne. Gdzie spojrzysz, okupant. Gdzie spojrzysz, obóz wojskowy. Rozbrzmiewa odgłosami wojny. Amerykańskie manewry. Nowa inwazja Europy. 8 lat temu, gdy ich wolano, nie śpieszyli się. Teraz przychodzą nieproszeni. Przychodzą bronić. Przed kim? Czy może przed tymi, przed żołnierzami nowego Wehrmachtu? Nie. Hitlerowcy są dziś ich sprzymierzeńcami, żołnierzami Armii Atlantyckiej. Generał Keitel nie dożył tej chwili, za to inni dożyli. Generał Manteuffel, generał Guderian. Amerykanie przypominają mu, jak szedł na Moskwę. Amerykanie każą mu zapomnieć, jak spod Moskwy uciekał.